Po wybuchu wojny mieszkańcy wsi Buk zebrali śpiwory, koce, kołdry, poduszki i żywność i przyjechali do Lwowa. Na miejscu zobaczyli, jak duże są potrzeby. Wiele osób uciekając z bombardowanych miast nic nie zabrało, dlatego Polacy już po raz siódmy zorganizowali transport darów.
Uważamy, że czym więcej pomocy tutaj jest, potrzeba bardzo wielka. Byliśmy w obozie dla uchodźców, widzimy tą potrzebę. Towar jest tutaj rozdzielany i rozwożony w, na wschodnie strony tutaj yy, Ukrainy. Także zapraszamy bardzo jeszcze chętnych wszystkich do współpracy, do pomocy. Pomoc jest naprawdę niezbędna.
Aleksander i Marina pochodzą z Charkowa. Obecnie we Lwowie prowadzą warsztaty artystyczne dla dzieci i rodzin uchodźców. By podziękować za wsparcie, wykonali dla sołectwa Buk specjalną mozaikę.
Десь біля п'яти.
Z zawodu jestem anestezjologiem, a od pięciu lat jako hobby układam mozaikę.
Польських волонтерів, яким ми
Drugą mozaikę wykonaliśmy we Lwowie jako prezent dla polskich wolontariuszy. Jesteśmy im bardzo wdzięczni za pomoc. Zaczęliśmy się nawet uczyć języka polskiego. Nauczyłam się już trochę dziesięcej piosenki.
Пляскотек на плотик і мруха, це є пісенька недлуга.
Blaskotek na plotek i mruga, вже його песенька недлуга.
Partnerami polskich wolontariuszy ze wsi Buk są lwowskie przedstawicielstwo Stowarzyszenia Wspólna Sprawa z Poznania i Towarzystwo Kultury Żydowskiej imienia Szolema Alejchema we Lwowie.
Jednak synagoga może pomagać Lwowu i nie tylko Lwowu, nawet w tej chwili już w postaci takiego magazynu operacyjnego, dokąd nadchodzi pomoc humanitarna dla cywilów, też dla obrony terytorialnej, też dla lekarzy, generalnie z Polski, ale też i z Izraela, i stąd dystrybutujemy właśnie tę pomoc albo w obwodzie lwowskim, albo jeszcze bardziej zwracamy uwagę na wschód, żeby ta pomoc docierała i na Donbas, i do terenów Kijowszczyzny, Charkowszczyzny. Już wysłaliśmy też pierwszy e, transport do Mikołajowa i e, myślimy, że będziemy kontynuować te działania, dlatego że mam nadzieję, że wojna niebawem się skończy, ale pomoc dla tych poszkodowanych regionów będzie potrzebna jeszcze w najbliższych paru e, miesiącach na pewno.
Potrzeby nadal są ogromne, szczególnie na wschodzie Ukrainy, więc wspólnymi polsko-izraelsko-lwowskimi siłami takie transporty będą cały czas przyjeżdżać do kraju.